Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku poświęconym pasji do książek. W dzisiejszym odcinku chciałabym przedstawić Państwu kolejną powieść Diney Costello, Costeloe, Uciekinierzy. Wcześniej przedstawiałam Skazane na, Skazane na poniewierkę, a dzisiaj będą Uciekinierzy. I powiem tak, jeśli chodzi o tę powieść, to mam takie podejście ambiwalentne. Po części tak, ale po części nie. Jak Skazane na poniewierkę bardzo mi się podobała, naprawdę wywarła na mnie ogromne wrażenie, tak ta powieść Uciekinierzy, no powiem szczerze, że spodziewałam się czegoś lepszego. Czegoś lepszego. Oczywiście, jeśli chodzi o autorkę, no to nie zawiodła mnie, jeśli chodzi o język, o, o akcję, o fabułę, ale, ale mówiąc, że spodziewałam się czegoś lepszego, to znaczy powiem tak, przeczytałam na początku wciągająca, nie powiem wciągająca, ale pewne takie zachowania, ja rozumiem, że to jest matka, że broni swoich dzieci i zrobi dla tych dzieci wszystko, ale pewne zachowania no nie podobały mi się. Nie podobały mi się, ale to też wynika z tego, że jeśli chodzi tutaj właśnie o tę powieść, to jest ona przedstawiona przed drugą wojną światową. Wiadomo, że to były inne realia, były zupełnie inne stosunki międzyludzkie, zupełnie inaczej ludzie postrzegali po prostu jakąś taką rodzinność, jakąś taką pomoc rodzinną i w ogóle. A ja już jestem tym pokoleniem, które ma zupełnie inne podejście, tak? No bo to już jest, jakby nie było, to jest trzecie czy prawie czwarte pokolenie, e, e, czwarte pokolenie e, właśnie wstecz, tak? Także, czy późniejsze pokolenie, tak? E, I wiadomo, że no tak jak kiedyś się mówiło, że młodzi ze starymi się nie zgodzą i to jest prawda. To jest prawda, ale można wypracować różne rzeczy. Przede wszystkim obowiązuje wzajemny szacunek do siebie, tak? Bo bez tego, bez tego po prostu nic nie zbudujemy. Zaufanie ale przede wszystkim szacunek. I jeśli tutaj chodzi o tę powieść, to czytałam kiedyś, może nie tyle, że podobną książkę, ale właśnie, bo tutaj no, są ukazani Żydzi, tak? Rodziny żydowskie. I kiedyś czytałam właśnie o rodzinach żydowskich i jak wtedy, czytając tę książkę, podobało mi się właśnie, że oni tak sobie pomagają nawzajem, że się wspierają. E, tak tutaj, w tej książce, jest to tak ukazane, że ja to odebrałam tak, jakby ta osoba, ta matka z tymi dziećmi narzucała się swojej rodzinie. Narzucała się swojej rodzinie. Tutaj jest takie wytłumaczenie, przynajmniej tak na kartach powieści tak przemawia, że można wyczytać pomiędzy wierszami, że po prostu w tamtych czasach, bo mówię, bo to było przed drugą wojną światową, w tamtych czasach no, zaufania nie było praktycznie żadnego, bo każdy się bał, bo to było przed wojną. Każdy się bał, każdy się bał o siebie, o swoją rodzinę i to jest zrozumiałe. I jeśli na przykład jakaś osoba, przepraszam za wyrażenie, zwala się drugiej osobie do rodzinnego domu, do rodzinnego, do w ogóle do mieszkania i oczekuje pomocy, no to dla mnie jest nie do przyjęcia. Osobiście tak uważam, ponieważ może źle mnie ktoś zrozumie, może źle się wyraziłam, ale w tamtych czasach, przynajmniej ja to tak odebrałam, w tamtych czasach każdy się bał. I wiadoma sprawa, że jeżeli przyjdzie osoba, która może stwarzać potencjalne problemy i oczekuje pomocy, może otrzyma tę pomoc, ale tymczasową. I to naprawdę taki tymczas e, krótki, nie długofalową pomoc, tylko taką tymczasową, e, na dwa, góra trzy dni i najlepiej, żeby cię nikt nie widział, nie rzucaj się w oczy. No niestety takie były czasy. Były łapanki, e, ludzie po prostu żyli w strachu i to jest zrozumiałe. To jest zrozumiałe, to jest taki zdrowy egoizm, że dobrze, ja tobie pomogę, bo chcę mieć czyste sumienie, bo chcę y, naprawdę z całego serca tobie pomóc, ale Ty nie sprawiaj mi problemów. A jeśli zostaniesz dłużej, albo na przykład cię złapią, albo nie daj Boże aresztują, gdzie trafisz do obozu koncentracyjnego, no to mnie też przy okazji. Mi też się dostanie, że tak powiem, tak? I tak właśnie, tak właśnie taki sens odebrałam tej powieści. Dlatego mówię, że mam taki ambiwalentny stosunek, ponieważ no wszystko pięknie, ładnie. Ja wiem, że z założenia, może to się komuś nie spodoba, z założenia rodzina ma sobie pomagać, ma się wspierać, ale z drugiej strony trzeba też zrozumieć, że jeśli na przykład ja stwarzam komuś zagrożenie, w sensie takim, że jeśli się u kogoś pojawię i wiem, że ta osoba, no w tamtych czasach, tak, będzie, czy była obserwowana, e, będzie inwigilowana, nie daj Boże, przez moją osobę trafi na przykład do obozu koncentracyjnego albo zostanie aresztowana i wtedy trafi do obozu koncentracyjnego, no to ja taką osobę będę miała na sumieniu. I to jest taki naprawdę zdrowy egoizm. I tak dla świętego spokoju, dla spokoju swojego ducha, no trzeba pomóc. No bo po ludzku trzeba pomóc. Tak? Trzeba, narażając swoje życie. Ale z drugiej strony trzeba też brać pod uwagę, trzeba być empatycznym, że nie można siedzieć komuś na głowie, ponieważ stwarzam sama potencjalne problemy. I właśnie z tym mi się nie podoba ta książka, bo ja wiem, że matka dla swoich dzieci zrobi wszystko. Naprawdę. Jestem w stanie to, w to uwierzyć, wiem o tym, jestem o tym przekonana. Ale e, po prostu uciekając z danego miejsca, gdzie ja jako matka, tak, e, z czwórką dzieci stwarzam e, zagrożenie, bo rzucam się w oczy, mam e, taki kolor skóry, czy na przykład tak wyglądam, mam taki wygląd i stwarzam potencjalne zagrożenie, no to nie dziw się, kobieto, że y, ktoś może tobie pomóc, ale na krótką metę, bo sam się boi. Owszem, były heroiczne postawy, jest ich mnóstwo. Mogę przytoczyć, e, mogę powiedzieć tak, e, jak najbardziej, to jest heroiczne, to się chwali, e, ale za Za ojczyznę, tak? Za, za miłość do ojczyzny, za nawet jeśli ktoś przetrzymywał czy Żydów, czy jakąkolwiek, ktokolwiek, tak? W czasie wojny, gdzie było to zabronione, narażał siebie. Narażał siebie. Niektórzy byli do tego stopnia heroiczni, że może nie tyle, że nie, nie zwracali na to uwagi, na pewno zdawali sobie sprawę z niebezpieczeństwa, bo to jest ogromne niebezpieczeństwo, ale mieli to gdzieś, tak prawdę mówiąc, bo liczyło się to, żeby pomóc drugiej osobie. Ale takich osób było mało. Mało w skali, w skali całego tego zagrożenia, w skali po prostu wszystkich osób, które pomagały, było naprawdę mało. I różne są sytuacje w życiu, naprawdę różne są sytuacje w życiu, a tutaj w tej książce ona mi się nie, nie podobała właśnie pod tym względem, bo tutaj w tej książce ta matka, owszem, ona się została z dziećmi, ona zrobiła wszystko dla tych dzieci, ale miała bardzo taką egoistyczną postawę, bardzo egoistyczną i w dzisiejszych czasach, gdzie no jest w miarę jako taki pokój, spokój też, no to nawet odwiedzając krewnych, to wygląda to tak, że wiadomo, że dzisiaj trzeba się też anonsować, bo są po prostu inne czasy, tak? Dawniej po prostu się jechało do rodziny i nikt się nie anonsował, nikt nie dzwonił. Było zupełnie inaczej. W dzisiejszych czasach, no niestety, trzeba się anonsować, bo jak pojadę tak, że tak powiem, z pancerniaka, no to nie zawsze zastanę tę osobę w domu, prawda? Także trzeba zadzwonić, trzeba się umówić. No niestety tak to wygląda. A tutaj tak e, analogicznie e, po prostu to tak jakby ktoś przyszedł niezapowiedziany w goście, e, niezapowiedziany w gości i po prostu no jestem. No to teraz mnie obsłuż, teraz daj mi herbatę, kawę, poczęstuj mnie ciastem, poczęstuj mnie obiadem, bo ja jestem, ja, przy, ja przyjechałem, przyjechałam, tak? I mam to w nosie, czy ty masz czym mnie poczęstować, czy nie. Ja po prostu jestem. To jest takie egoistyczne, typowo egoistyczne myślenie i właśnie pod tym względem ta książka mi się nie podobała. Nie podobała mi się, chociaż sama w sobie może nie była taka zła, ale w pewnym momencie Spodziewałam się czegoś innego. Myślałam, że to się inaczej zakończy, ale to trzeba przeczytać, żeby się dowiedzieć, jakie będzie zakończenie, prawda? Także zachęcam i nie do końca zachęcam, ale tamta Skazane na poniewierkę była o wiele lepsza niż ta. Czasami tak się zdarza. Czasami tak się zdarza, także z takim ambiwalentnym podejściem mogę po prostu Państwu podziękować za poświęcony czas, za uwagę, za lajki, za subskrypcje, za udostępnianie różnych moich właśnie filmików, za polecanie moich filmików, oczywiście za wszystkie komentarze, za rozmowy, te prywatne, te nieprywatne, takie dotyczące właśnie mojego kanału. Bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście do następnego razu. Jeszcze nie wiem z jaką pozycją, nie wiem z jakim autorem, nie wiem z jaką autorką, to tak tradycyjnie, ale już zapraszam Państwa na kolejny odcinek. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu.